Z produktami firmy Gatorz Eyewear, czyli de facto okularami, mamy do czynienia już od paru lat. Mamy jako ekipa Fragoutu, używamy okularów Magnum Z, Boxster i Raptor, czy Raptor, które otrzymaliśmy o ładnych parę lat temu, jak firma Gatorz dopiero wchodziła na rynek. Firma założona przez byłych operatorów sił specjalnych, produkująca okulary przeciwsłoneczne, głównie balistyczne. Dostaliśmy ostatnio od sklepu Specshop dwie pary nowych okularów, które będą się przewijać, przynajmniej jedne na, na naszych filmach. I pierwszy z tych okularów, Delta, zażyczył sobie szaszłyk i on je będzie nosił. Okulary Delta są klasycznymi okularami w stylu firmy Gatorz, czyli są to aluminiowe oprawki, ramki, załóżniki, to wszystko jest anodowane aluminium, oczywiście z balistycznymi soczewkami, w tym wypadku przyciemnianymi. Drugimi okularami, które są trochę ciekawsze, są te, które wybrałem ja i są to okulary Blast Shield, które będziecie widywać na filmach dosyć często. Są to okulary typowo taktyczne, nie takie casualowe jak te, które wybrał Szaszłyk. Tu mamy okulary ze szczątkową ramką. Ramka jest tylko na górze i przechodzi w cienkie aluminiowe załóżniki. Oczywiście ramka też jest aluminiowa. Cechą charakterystyczną tego modelu Blast Shielda jest wyposażenie ich w fotochromatyczny wizjer, automatycznie ściemniający się lub rozjaśniający w zależności od warunków oświetleniowych, jakie zastaniemy. Przy czym mówimy tu o warunkach na zewnątrz. One nie działają przez szybę, bo szyba z założenia pochłania promieniowanie U V. Tenże wizjer jest wymienny, co jest drugą cechą charakterystyczną tego modelu, w którym zastosowano bardzo fajny system wymiany, polegający na odciągnięciu noska, lekkim rozsunięciu zaczepu szyby i wysunięciu jej na zewnątrz. Można to przy pewnej wprawie zrobić w taki sposób, żeby w ogóle nie dotykać szyby, dzięki czemu nie będzie konieczności jej czyszczenia po wymianie. Te okulary będziecie widywać częściej na filmach. Niestety okulary firmy Gatorz charakteryzują się także bardzo wysoką ceną, co stanowi dla większości użytkowników bardzo srogą barierę. Są to bardzo dobre okulary, ale niestety z bardzo, bardzo wysokiej półki cenowej.